Siemanko wszystkim, dzisiaj postanowiłem nagrać wam poradnik, jak naprawić zepsuty save w LS 15. Na pewno wielu z was ma ten problem. Gra niedawno wyszła, no to ma swoje bugi, no nie? Na pewno wyjdzie patch, który go naprawi. No to przejdźmy od razu. Jeżeli nam się ten save nie wczytuje, to wchodzimy w moje dokumenty. My Games, Farming Simulator i no, wybieramy swój save, który nam się nie wczyta. No, ja chyba ten był. Wchodzimy w taki plik jak zaraz go znajdę. Economy, tak właśnie, tu go chyba usunąłem niechcący. To wchodzimy w plik economy i idziemy za pierwszą linijką w notatniku. I jak mamy właśnie tutaj to xmlFilename, tutaj mamy to i będziemy mieć isRunning. I jak jest true, zmieniamy na false. I tak robimy na każdym, bo tu jest ich parę będzie. Idziemy dalej, dalej, jest false, no to dobrze. Tu też jest dobrze. Wszędzie, gdzie jest true, zmieniamy na false po prostu. Tu jest dobrze. I tak za każdym razem musimy sprawdzać każde, bo no, co się tam zmienia, zależy, co robimy w grze. No to już wszędzie mamy, dajmy jak ten, zapisz. I teraz nasz save powinien się normalnie wczytać i powinniśmy grać. Dziękuję za obejrzenie poradnika i miłego grania. No to na razie, cześć, bye.